Mówi się, że prawdziwa sztuka obroni się sama, ale nie przede mną. Idzie sobie wiosna, słychać świergot ptaka, ładna to piosenka, tylko głupia taka. Już przyleciał bocian i w kałuży dłubie, mi to nie przeszkadza, dalej będzie głupiej. A już jest wiosna, A dłuższe dnie, A kwiaty rosną, A głupie, nie?
Już jest wiosna. Dłuższe dnie. Kwiaty rosną.
Słońce raźniej świeci, dym się w polu snuje, zupełnie bez sensu, ale się rymuje. Budzi się przyroda, już zielono wszędzie, bać się nie ma czego, znowu refren będzie. A już jest wiosna, A dłuższe dnie, A kwiaty rosną, A głupie, nie?
Już jest wiosna. Dłuższe dnie. Kwiaty rosną.
Rozmarzają rzeki, płynie kra do morza, zwrotka nie najgorsza, tylko rymu nie ma. Drzewa mają pączki, w jajkach są pisklęta, przyroda jak zwrotka, niedorozwinięta. A już jest wiosna, A dłuższe dnie, A kwiaty rosną, Aha, nie?
Już jest wiosna. Dłuższe dnie. Kwiaty rosną.
Wiosna jest po zimie, w myśl ludowych przysłów, ja już nie mam zdrowia do tych idiotyzmów. Kończy się piosenka, śniegu nie ma prawie, pisać głupie teksty nawet ja potrafię.
A już jest wiosna. A dłuższe dnie. A kwiaty rosną. A.